Cześć, witajcie, ja jestem Shakus i witam was już w drugim moim audiologu. Dziś powiem wam, dlaczego nie nagrywałem, co będzie się działo na moim kanale w najbliższych tygodniach, opowiem, jakie będą serie i stworzyłem wam plan na nagrywania, żebyście wiedzieli, co będzie, kiedy i tak dalej. To może na początek zacznijmy od tego, czego nie wrzucałem żadnych filmików na mój kanał. To dlatego, ponieważ zaczęły się wakacje i troszeczkę mi się odechciało. Byłem bez internetu przez ponad trzy cztery tygodnie i przez to nie miałem czasu jak nagrywać. I kilka dupereli, o których was nie będę informował. Co do kolejnych dni i tygodni, to od piątku, w dzień, kiedy wrzucę właśnie tego audiologa, do niedzieli będę nieobecny, ponieważ jadę na wesele, no i mnie nie będzie. A tak to już od poniedziałku i może niedzieli wieczorkiem, zależy o której wrócę, zaczniemy regularnie nagrywać i wrzucać filmiki. W niedzielę pewnie wrzucę jakiś escape albo coś podobnego z Jorzelem. E, tak, przejdźmy do planu dnia. E, teraz powinien wam się pokazać plan tygodnia, który zrobiłem sobie w programie. E, to tak, w poniedziałek Let's Play Minecraft i może kiedyś jakaś seria, która no, mi się spodoba i będę ją nagrywał. We wtorek zagrajmy w League of Legends. Jest to nowa seria, którą zaczniemy od nowego tygodnia. Klasycznie audiolog, w którym będziemy mówić na różne tematy. W środę Minecraft i Escape'y, różne różniaste Adventure, Hard Parkour, Fast Run i tym podobne. W czwartek mamy pogrywajkę w Battlefielda trzeciego. Będą to takie meczyki z może dwóch map. Jeżeli będzie jeden długi, to będzie jeden. Zobaczymy. W piątek zaczynamy od Minecrafta i możliwe, że jakiegoś survival, survivalu. Czy jakoś tak. Nie będę się męczył angielskim, bo mi się nie chce. Lub mapy typu Floating Islands. W sobotę będzie nowa seria Zagrajmy Wy. Co w niej będzie, tego dowiecie się. No, dowiecie się w sobotę. Jak zrobię tą serię. W niedzielę Let's Play Minecraft i może jakieś escape'y. Zobaczymy. I ostatnią rzeczą dzisiejszego audiologa będzie to, yy, że dostałem od mojego przyjaciela jorzel dwanaście intro, które widzieliście na początku filmiku. Bardzo dziękuję, że je wykonałeś. Jeżeli chcecie podobne, zaspamujcie mu skrzynkę wiadomościami. Widzimy się już w poniedziałek trzydziestego lipca. Cześć, na razie, pa!